Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z FC 25. W dzisiejszym odcinku otworzymy paczkę z bohaterem bez żadnej maksymalnej oceny. Ostatnio poleciał bardzo fajny francuski traf z paczki z ikoną, czyli Frank Ribery. Może dzisiaj kolejny dobry francuski traf. Ginola, zapraszam, zapraszam. Zanim otworzymy tą paczkę z Hero, postaram się zrobić jak najwięcej player picków. Myślę, że około 10 uda mi się zrobić. I otworzymy potem paczkę z Hero. Zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to szybkie słowo od partnera tego kanału. Jeżeli chcesz kupić tanio i bezpiecznie coinsy do FC 25, to strona U7BUY to najlepsze miejsce w internecie. Monety uzyskasz już w godzinę od złożenia zamówienia. Pamiętaj o kodzie rabatowym DAW, który daje 6% zniżki. Link w opisie. Teraz na stronie U7BUY trwa promocja, której jeżeli kupicie coinsy, możecie zgarnąć nawet do 4 milionów coinsów za darmo. Dobra, także udało mi się przepalić już skład na 10 player picka, także zaczynamy, zaczynamy. Pierwszy player pick 77+, mamy kartę 82. Teraz poleci drugi player pick, zobaczmy. Teraz będzie trzeci player pick. O, Dumfries 8-2, jak na razie słabo. Jakieś ekraniki 8-5, 8-6. Walkoucik jakiś skromny by się przydał, kurde, jak na razie nie jest najlepiej. To już będzie piąty player pick, czyli mamy połowę już, o mój Boże. Teraz będzie szósty, no już powinno coś tutaj polecieć. Locatelli 83, jak na razie najlepszym trafem. Siódmy player pick, 8-3, lecimy coraz, coraz wyżej. To mamy z ósmego, z dziewiątego 80 i zobaczmy ostatni player pick. No dajcie jakąś kartę 8-5 chociaż, no błagam. Tragedia, więcej nie będę robił tych player picków. Jest tragedia, naprawdę. Nie sądziłem, że to może być aż tak cienkie, nie? Dobra, także pierwszy skład udało mi się przypalić. Przypalam tutaj moją wczorajszy traf z paczki z bohaterem Al-Jabera. Nie będę za nim tęsknił, tragiczny jest. Może w tej paczuszce jakaś kało, Jezu. A także do drugiego składu musiałem kupić dwie karty, ale to nie ma znaczenia. Przepalamy drugi składzik, jestem absolutnie wypstrykany z absolutnie całego mojego foderu, ale mamy przynajmniej ulepszenie karty Hero. Dobra, także to będzie paczka z wróżbą. Zobaczmy, mamy ekrany, ale bez walkoutu. Jakiś Włoch, taki Antonio Di Natale, oj, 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 to nie może się wydarzyć, no nie oszukujmy się. No ale dobra, to będzie już kolejna paczka z bohaterem, zobaczmy, bez żadnej maksymalnej oceny. To może być SP... O Boże, tylko nie Litmanen, trafiłem już go przecież, come on! Tak po fryzurze można było wnioskować, że to będzie jakiś Ginola, ale no niestety to będzie Litmanen. Bardzo słaba karta, naprawdę. Dobra, także wymyśliłem coś takiego, kupiłem sobie pani Diani na skrzydło, ponieważ chcę ją wytestować, ma bardzo fajną kartę Inform, ale chcę sprawdzić, czy jest w ogóle sens płacenia dodatkowych pieniędzy za prawie taką samą kartę. Będziemy grali formacją 4-3-3, ponieważ chcę grać Lampardem, Gerrardem i Roberto w jednym składzie i dzięki tej formacji mogę to zrobić. Także tak prezentuje się ekipa pierwszego rywala w Division Rivals w dzisiejszym odcinku. Jest naprawdę bardzo spokojne. Wszystkie karty po prostu złote, rzadkie. No zobaczymy, co ten gościu potrafi. Zobaczmy, bo Diani jej pierwsza sytuacja na skrzydle ładnie ominęła tutaj obrońcę, jeszcze Dalot do Rashford. Rashford podaje do Riberiego, Ribery się z tym jeszcze oczywiście zabrał i fineska dobito, kurde. Ale ładnie mnie zrobił Phil Foden, to musiała być bramka, no jak na razie powiem wam, że ten gościu naprawdę dobrze gra.
Ale podanie od Lamparda i Lamp do Diani, co to był za lobik? Ale podanie od Edersona, często też tak mam, kolego, znam ten ból, mamy remis 1-1. Nie no, Chawinga zostaw mnie w spokoju, co to było za uderzenie obrzydliwe? Jezu, Wirtz, przesunąłem się tym bramkarzem, ale co ty, Courtois, zrobiłeś w tym momencie, kasztanie? No ale Lampardzik dał kolejną piłkę do Markusa, ale Van Dijk jakiś szybki. Ze Roberto jeszcze w polu karnym, zamarkujmy to bez szans, naprawdę ten gościu tak dobrze gra, jeżeli chodzi o obronę, że przez całe spotkanie nic nie mogłem zrobić, no. Dobra, tak szczerze, to było mega nudne i mega jakieś tak męczące spotkanie. Nie wiem, o co tu chodzi, ale ten rywal nie pokazał nic nadzwyczajnego, ale ciężko mi się po prostu grało. Zagrajmy sobie kolejne. Dobra, tak zobaczmy ekipę kolejnego rywala w Division Rivals. Varane z Salibą na środku obrony. To standardowa ekipa Rutter, Thuram, Varane. Znamy to. O, jestem w Ribery ma dribbling. Boże święty, on się tak ładnie z tą piłeczką obraca. Jeszcze i fineska, no co to było? Oj, Gerard, dobre to było i Ribery, teraz wrzutka na Rashforda i Rashford z główki! No i ładne podanie do Sona, ależ wykończenie! Czy on tak po prostu sobie wejdzie w to pole karne i strzeli brameczkę? Dokładnie tak, to jest karta za 1 700 000 końców. On musi robić takie rzeczy. No i widzę, że Darwin Nunez też coś takiego potrafi, ale się przesunąłem. Dawaj Ribery, może parę szocik z tego miejsca. Ajajaj, no Saliba. Frank Ribery, power shot! O, nie ma bramki? Kurde, myślałem, że to leci do światło bramki chociaż, no. Ej, nie no, powiem wam, że ta Diani na tym skrzydle naprawdę sprawuje się bardzo fajnie. Teraz wrzutka na Rashforda. Rashford! No nie wygrał główki. Nie, brawo, Courtois, ale żeś nas teraz uratował. Oj, Duran z ławeczki, jak się rozpędził i mocne uderzenie, ale Mike to broni. Oj, za Roberto do Riberiego. Ribery, dawaj podetnij to, a ja se wypuściłem tą piłkę za daleko, no. Ale podanie to było... A no co? Czy to będzie rzut karny, naprawdę? O mój Boże, wyrazy współczucia dla rywala, no ale zobaczmy, no takie okazje musimy wykorzystywać. Steven Gerrard, piękne wykończenie z rzutu karnego, przepraszam bardzo za tą bramkę. Dawaj Ribery, power shotcik! Wow, no leciało to z potencjałem. Nie wiem, co ja tu robię, no ale nie ma bramki, Lampard nie trafia z 6 metrów. Oj, no i po raz kolejny, tym razem drugi rywal się dał na to nabrać, ale niestety Duram tego nie wykończył.
Ale będzie jeszcze jedna próba, ale ten Mike lata na tej bramce. No i mamy rage quit. Przeciwnik nie wytrzymał presji, spoko. Dobra, także w ramach przerywnika player pick 77+, zobacz, może tym razem będzie lepiej. Zrobiłem 10 player picków, najlepszą kartą była karta 83. Zrobiłem jednego player picka, najlepszą kartą jest Inform 83. Wow. Van de Ven na środku z Van Dijkiem, Boże święty, już nowa karta z eventu, ten Dowman? Dowoman? Donovan, o. <laughs> Oj, Ribery bardzo fajnie zakręcił tutaj zawodnikami rywala, ale nie wiem, jakoś dziwnie nie miałem kontroli nad tym Rashfordem, ale jeszcze Gerrard ładnie zamarkował. Co ty, Van Dijk'a tak łatwo nie przejdziemy. Zobacz, może Frank Lampard power shotem, Alisson to bez problemu łapie. Brawo za Roberto, to jest naprawdę przejęcie w bardzo ważnym miejscu. Jeszcze odegrajmy do niego, podajmy do Rashforda. I to powinna być bramka, ale petarda na bramkę w 7. minucie. Nie wiem, co ja robię w dzisiejszym odcinku, ale się przesunąłem tym bramkarzem, narka. Absolutnie chciałem tu podać, celowałem do Rudigera. Jeszcze się przesunąłem beznadziejnie, oszukała mnie bramka na gra na tego gola. Oj, brawo Rashford. Normalnie zachował się, jakby miał 99 odbiorów. Polećmy do końca linii. <laughs> To ten Van Dijk. Ale Lampard przejęcie super i z lewej nogi. Alisson to wypluwa, Marcus jeszcze wygraj główkę. Ajajaj. Diani jest szybszy od Ferlanda Mendiego, to jest naprawdę bardzo imponujące. Jeszcze jakie super podanie do Zé Roberto, Zé Roberto! Boże święty, przepraszam do tego gola. Ten Van Dijk powinien na spokojnie to zablokować. Oj, Ribery <laughs> znowu 99 odbioru, wypuszczenie Marcusa, ale on naprawdę ma bardzo fajne podania i power shot potężny. Ale Alisson sobie to jedną ręką broni. O Jezu, jakie wejście, czerwona kartka i będzie rzut wolny, którego może paść jedna z ładniejszych bramek, zobaczmy. Oczywiście będzie wykonywał to Ronald Koeman. No i daj mi chociaż rzut wolny wykonać, paruwo, no. No i zrage quitował. No w sensie mamy zwycięstwo, ale chciałem sobie uderzyć z wolnego. Dobra, także to by było na tyle. Ja lecę oglądać spotkanie Polaków ze Szkocją. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu, co udało wam się ostatnio trafić z paczki z ikoną z Hero. Widzimy się w jutrzejszym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!